Wśród środków ogniowych używanych na współczesnym polu walki szczególne znaczenie posiadać będzie lotnictwo i artyleria, które działając wspólnie lub osobno mogą stworzyć dużą koncentrację ognia niszczącą skutecznie umocnienia i siłę żywą nieprzyjaciela. Zachowanie się żołnierza na polu walki zależeć będzie w znacznej mierze od stopnia jego odporności psychicznej na działanie zastosowanych środków ogniowych, jak również od stopnia znajomości mechanizmu ich działania. Niedostatecznie wyszkolony i nieprzygotowany psychologicznie żołnierz wybierze najczęściej najgorszy z wariantów zachowania się w obliczu atakującego nieprzyjaciela. Najprostsze i niekontrolowane odruchy wynikające z instynktu samozachowawczego stanowią na polu walki duże niebezpieczeństwo dla żołnierza. Pomimo iż oddziaływanie ognia artylerii i uderzeń lotnictwa wywiera znaczny skutek zarówno fizyczny, jak i psychologiczny, można na nie uodpornić żołnierza. W jaki sposób to zrobić, pokaże niniejszy film.
Najskuteczniejszym sposobem prowadzącym do zmniejszenia efektów uderzeń lotnictwa i ognia artylerii jest praktyczne zastosowanie wniosków płynących z wiedzy o mechanice działania tych środków. Przypatrzmy się najpierw działaniu pocisku artyleryjskiego. Wystrzelony pocisk będzie często działał na zasadzie odbicia od ziemi, rozrywając się nad nią. Rozrywanie się pocisku nad ziemią może być również spowodowane zastosowaniem odpowiedniego zapalnika. W obu przypadkach skutek jest ten sam. Przed takim ogniem otwarty okop nie stanowi dostatecznej ochrony. Dlatego w zawczasu przygotowanej obronie zaleca się budowanie schronów z boku skarpy okopu. Nie musi to być jednak aż tak silny schron. Do ochrony przed samymi tylko odłamkami wystarczy stosunkowo lekkie przykrycie. Rozerwanie się pocisku nad samym okopem jest przypadkiem szczególnym i należy przyjąć, że nawet przy strzelaniu pociskami rozrywającymi się w powietrzu, przebywanie w okopie zmniejsza jednak wydatnie stopień ryzyka. Zobaczmy teraz działanie pocisków z zapalnikami inicjującymi wybuch przy zetknięciu z ziemią. Do takich należy m.in. zapalnik o działaniu natychmiastowym. Odłamki rozchodzą się tuż przy ziemi. Przed zagrożeniem może jednak uchronić niewielka nawet osłona. Czerwoną barwą oznaczono martwe pole rażenia. Leżąc w najmniejszym nawet zagłębieniu terenowym, zmniejsza się znacznie ryzyko trafienia. Opuszczając to zagłębienie na korzyść lepszego, trzeba to zrobić czołgając się. Żołnierz zaskoczony ogniem artylerii nie zawsze będzie miał w pobliżu jakiekolwiek wgłębienie. W takim przypadku należy sobie zdawać sprawę, że już sama pozycja leżąca pozwala często uchronić się przed skutkiem wybuchu, jeżeli nastąpił on w pewnej odległości. Przy tym samym wybuchu żołnierz, który nie zdążył upaść, może się znaleźć w polu rażenia.
Tym razem udało się, ale jednak bezpiecznie jest w czasie ognia artylerii poruszać się czołgając. Bez względu na warunki, jakie panują na polu walki, najważniejsze jest wykonywanie zadań bojowych. W tym wypadku zadaniem jest gaszenie palącego się lasu, w którym ześrodkowane są wojska. Największe nasilenie ognia artylerii należy przeczekać w zagłębieniu terenowym. Wiedza o środkach ogniowych przeciwnika i sposobach ich stosowania, jak również o wdrażanych przez niego metodach prowadzenia walki, pozwoli zmniejszyć efektywność jego działań. Wiedza ta jest również jednym z ważnych elementów uodparniania psychologicznego żołnierzy. Dowódca tłumaczy na przykładach różne możliwości zachowania, mającego na celu zmniejszenie skuteczności ognia artylerii przeciwnika. Ważną sprawą jest prawidłowe zajmowanie stanowisk ogniowych. Z uwagi na cechy niektórych pocisków artyleryjskich należy pamiętać, by nie zajmować stanowiska w pobliżu drzew i innych podobnych obiektów terenowych, które w razie trafienia mogą spowodować reakcję zapalnika inicjującą wybuch pocisku. W takim wypadku odłamki mogą razić leżącego pod drzewem żołnierza. Istnieją jednak sytuacje, szczególnie w natarciu, kiedy tempo prowadzenia działań bojowych wymaga szybkiego poruszania się po terenie walki w pozycji pionowej. Możliwość rażenia odłamkami sylwetki człowieka zależy od zastosowanego zapalnika. Przy zapalniku z krótką zwłoką pocisk zagłębia się nieco w ziemię i siła wybuchu jest skierowana bardziej w górę. W tej sytuacji pochylony żołnierz może się znaleźć w martwym polu rażenia. Nie dotyczy to żołnierza stojącego lub biegnącego w pozycji wyprostowanej, który w tym wypadku zostanie rażony. Wyjątkowo przy strzelaniu pociskami o zapalnikach z długą zwłoką może powstać sytuacja, w której martwe pole rażenia pozwoli wyjść bez szwanku żołnierzowi w pozycji wyprostowanej. Jednakże zależy to od odległości od miejsca wybuchu. W każdym przypadku lepsza jest więc pozycja pochylona. Dotychczas rozpatrywaliśmy mechanizm wybuchu w rzucie pionowym. Nie gra on jednak wielkiej roli w przypadku wozów bojowych, których pancerz chroni przed odłamkami, a niebezpieczeństwo stwarza głównie bezpośrednie trafienie.
Rozpatrzmy więc w rzucie poziomym teren o długości boków 300 i 200 metrów. Poruszać się tu będzie w linii bojowej 6 do 7 wozów. Podczas strzelania baterii armat pokrywającego ten obszar w czasie przejazdu wozów, zaledwie 3 ślady zostały trafione. Ślady, a nie wozy. Prawdopodobieństwo bezpośredniego trafienia wozu jest więc znikome. Wypływa stąd wniosek, że w czasie ognia zaporowego artylerii wozy bojowe powinny jak najszybciej pokonywać ostrzeliwany teren. To samo dotyczy piechoty w sytuacjach, kiedy musi ona iść do przodu. Mimo niewątpliwego ryzyka przebywania w polu ognia w pozycji stojącej, szybkie pokonanie ostrzeliwanego obszaru jest lepsze niż długotrwałe przebywanie w nim nawet w pozycji leżącej. Jest to kolejna zasada, należy wpoić żołnierzom. Tego rodzaju postępowanie wymaga jednak przezwyciężenia pewnej bariery psychologicznej, oswojenia się ze zjawiskami wizualnymi i akustycznymi towarzyszącymi ostrzałowi artyleryjskiemu. Aby umożliwić żołnierzom nabycie odpowiedniej odporności psychicznej, można zastosować proste ćwiczenie, które pierwszy wykonuje dowódca. Teraz ćwiczenie będą wykonywać kolejno żołnierze. Żeby umożliwić wykonywanie tego ćwiczenia, należy wyznaczyć tor do biegu i rozmieścić ładunki wybuchowe w bezpiecznej odległości od niego. Siłę ładunków można później stopniowo zwiększać. Na podobnie urządzonym torze psychologicznym żołnierze uczą się zachowania w różnych sytuacjach związanych z polem walki w czasie ognia artylerii i uderzeń lotnictwa.
Pokazywane dotąd sytuacje nie wykraczają poza ramy obrony biernej. Żołnierz piechoty nie widzi strzelającej baterii i nie może jej w niczym zagrozić. Inaczej wygląda sytuacja, gdy w grę wchodzą żołnierze artylerii. Podlegają oni tym samym prawom psychologicznym w ogniu artylerii nieprzyjaciela, jednakże posiadają w swoich rękach środek walki, za pomocą którego mogą się bronić czynnie, zagrażając przeciwnikowi i powodując ujawnienie się u niego podobnych odruchów obronnych wynikłych z poczucia zagrożenia. W ten sposób może się wywiązać pojedynek ogniowy pomiędzy dwiema bateriami, którego wynik zależy w znacznej mierze od odporności psychicznej i woli walki żołnierzy obu stron. Wygrywa ten, kto dłużej potrafi zachować zimną krew i nie dać się opanować najprostszym odruchom wynikłym z instynktu samozachowawczego. Odporność psychiczną żołnierzy artylerii można również ćwiczyć przez ułożenie w czasie strzelania wokół stanowiska ogniowego ładunków wybuchowych. Bateria, która zamilknie, przegrywa pojedynek ogniowy.
Te same zasady rządzą podczas pojedynku działa z czołgiem. Widzimy jeden z działonów baterii haubic, która została zaatakowana od tyłu i zmuszona do wyciągnięcia dział z przygotowanych stanowisk oraz obrócenia ich frontem do atakującego nieprzyjaciela. Różnica pomiędzy pojedynkiem dwóch baterii a pojedynkiem działa z czołgiem polega na tym, że tu przeciwnicy widzą się nawzajem i mogą bezpośrednio wpływać na swoją postawę psychiczną. Innym rodzajem klasycznego pojedynku jest pojedynek środków przeciwlotniczych z samolotem. Jest to pojedynek trudny, wymagający ogromnej koncentracji psychicznej. Bezpośredni kontakt ogniowy samolotu z działem lub karabinem maszynowym trwa bardzo krótko, zaledwie kilka do kilkunastu sekund. W ciągu tego czasu zapada rozstrzygnięcie, kto jest zwycięzcą, a kto zwyciężony. W tego rodzaju pojedynkach przerwanie ognia i opuszczenie stanowiska równa się przegranej. Na rysunku widzimy istotne elementy pojedynku karabinów przeciwlotniczych z samolotem. Ostrzeliwany samolot prowadzi ogień niecelny. Dopiero kiedy karabiny przestaną strzelać, ogień z samolotu staje się skuteczny. W odwrotnej sytuacji, gdy załoga karabinów maszynowych jest silniejsza psychicznie od załogi samolotu, samolot przerywa ogień, co powoduje zwiększenie celności ognia karabinu.
Odporność psychiczna załóg środków ogniowych obrony przeciwlotniczej ma decydujące znaczenie dla skuteczności prowadzonych przez nie działań. Jest to również ważne w odniesieniu do załóg dział przeciwlotniczych. Załogi dział rzadziej stykają się z samolotem z tak bliska jak karabiny maszynowe, jednakże w odniesieniu do nich będzie nieprzyjaciel częściej używał bomb. Uodpornienie psychologiczne przeciwko wybuchom bomb jest więc w tym wypadku szczególnie ważne. W czasie działań bojowych nieprzyjacielskie samoloty będą często atakowały maszerujące kolumny wojsk. Odporność psychiczna i wiedza o sposobach zachowania się w takich sytuacjach są niezbędne dla skutecznego odparcia ataku. Maszerująca kolumna popełniła błąd, zatrzymując się, przez co stała się dogodniejszym celem dla samolotu. Poza tym zachowanie się żołnierzy jest wzorowe. Jedna z załóg nie wytrzymała nerwowo i opuściła stanowisko, co równa się przegraną. W wypadku zaatakowania maszerującej kolumny przez samoloty należy kontynuować marsz, zwiększając szybkość i odległości pomiędzy wozami i otwierając ogień wszystkich posiadanych środków przeciwlotniczych. Żołnierze dobrze wyszkoleni, przygotowani psychologicznie i posiadający rzetelną wiedzę o środkach i metodach walki przeciwnika nie zawiodą w żadnej sytuacji bojowej.